Today I am decorating small Christmas tree, silver, like that, small. Dzisiaj będę ubierać malutką choinkę srebrną. This Christmas tree, it has been sent by my mom over 30 years ago. Ta choinka była wysłana przez moją mamę ponad 30 lat temu. I've got video from last year when I was decorating this Christmas tree. Mam tą video też, filmik zrobiony z ubiegłego roku, gdy dekorowałam tą choinkę. So if anybody wants to check, it's on my channel. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, to jest na moim kanale. This Christmas tree my mom bought on the market at the front of a unit from a Russian woman. It was tall like that, but something went wrong, broke, and I have to get rid of it. Tą choinkę moja mama kupiła na rynku przed naszym blokiem od jednej kobiety z Rosji. I ta choinka była dużo wyższa, ale połowa, a po prostu coś się stało, popsuła się, nie stała prosto. Coś się tak stało, że ja musiałam wyrzucić. To teraz używam połowę i ubieram co roku tyle, ile jest. Now I am just using half of that and decorating for memory of my mom. I tak robię dekorację po prostu dla pamięci, dla mojej mamy, która już nie jest z nami.
It happened that she went away just for Christmas. I tak się stało, że odeszła od nas przed świętami. I teraz co roku ubieram dla niej tą choinkę i stawiam talerz na stole z myślą o niej. So when I finish this, I will be back to you. Jak skończę wkładać gałązki, to do Was wrócę. So now I'm going to do the top. I think last year was red or red and gold. I will try this one. W ostatnim roku była czerwona. This one used to have lights and they stopped working. So I cut the cable. I will see if this fits. Yes. One miały światła, ale przestało pracować i musiałam kabel obciąć. I have tied up this tree with the lights to the table because it's not stable. A przywiązałam z koronką do stolika, żeby się nie przewróciło. And then I will cover with something else. Oh, I will show you a little bit. We went to shop and we bought some decorations on special. Poszliśmy do sklepu i kupiliśmy parę dekoracji na przecenie. And I bought last two. Look, last two I bought for the table. Beautiful. This is what I wanted. I will put over here because I don't want to be scrunched. Położę tutaj. I probably won't be able to show you because everything is wrapped. Nie będę mogła Wam pokazać, bo wszystko jest zawinięte.
I bought for my daughter, for my other daughter, few things and for us. And when I do decorate the other Christmas trees and some of the things I might add over here. Jak ubiorę inne choinki, to jedno czy dwie rzeczy tutaj powieszę. Na przykład this one, see, it was $1. Some of the items I bought for 50 cents. Ten za dolara, a niektóre rzeczy kupiłam po 50 centów. I kupiłam i dam też Larysie, mojej drugiej córce. My other daughter, everything's got with the her mutual color, with the white glitter. So jak I bought for her this same color. Dla Larysy kupiłam też, ale ona tylko ma białe, srebrne, błyszczące. Little Angel. Aniołek postawimy tutaj. Later on I will put probably something white and then on the top. Oh, I will do the Christmas wheel. Później położę coś tutaj, przykryję białym. And this is top too. I to jest też na górę na choinkę. But the color is different. It will go on the green. Inny jest kolor. I will see, maybe I will change. So now, first I am going to do some lights. Pierwsze założę światła. I don't have many lights. The old lights, as long as they are working, I'm using them, and the new lights come up the very thin string. You can't see them on the tree, but they still giving some light. Ja używam wszystkie stare światła, a te nowe w sklepach już są takie małe, cieniusieńkie kabelki. Mam ich na inne drzewo wezmę, ale tutaj tylko włączę to, dlatego że tutaj mam kontakt. Because I've got the PowerPoint here, so I want to do over here.
I want to use over here, and this one of course it's this color, so it will match. I to jest ten kolor, który będzie pasował do tej dekoracji, dlatego że dekoracja będzie, żeby pasowała do tej choinki. I am going to add sound, voice sound of my family singing for me 40 years ago, 41 or 2 years ago. The Christmas carols. Dodam głos mojej rodziny z taśmy, jak będę ubierać. I am doing this on the every of my video, Christmas videos, because it's very close to my heart. It's just warming up. It's my family. Family I have not seen for 30 years. And I don't know what I will ever see, because most of them who sing for me is not here with us anymore. Te kolendy, które są śpiewane, oh, I have to fix. To moja rodzina dla mnie śpiewała 40 lat temu i dla mnie są bardzo bliskie mojego sercu. To zawsze te głosy co roku, gdy ubieram choinkę i jestem w domu, włączam, szczególnie w tym czasie świątecznym, bo to dla mnie jest bardzo ważne. Tylko osoby, które są za granicą i nie mają dojścia do swojej rodziny, do Polski, będą rozumieć, o czym ja mówię. It start looking more beautiful. Zaczyna wyglądać pięknie. Niby taka malutka, ale też może dodać uroku. I will choose first the white and small decorations. This Christmas Santa, I've got many, many of them. A ten Mikołaj, mam parę różnych, dużo różnych. This Christmas Santa was produced in Poland, was made in Poland. I will find something to hang.
Przywiążę później, tutaj mam w szufladzie. I should have here in the drawer the green, yes, to hang. So I will hang because I don't want to break. It's made in Poland because I am Polish person. I really appreciate all of the Polish decorations. Bo ja jestem Polka, to I rather won't hang on the, because I'm afraid it will break. I will have to tie it up to this post. I am afraid that this maybe will fall. I will see at the end when I finish decoration. I've got many, many made in Poland. And after Christmas, if anything is made in Poland, we buy because it's up to 75% off. Mam dużo produkowanych w Polsce i po świętach, jak widzimy gdzieś przecenę produkowanych w Polsce dekoracji, baniek, to zawsze się coś dokupi, bo one są przecenione 75% taniej. This one made in Poland.
Nowy rok wierzy, w jasełkach leży, a to
W jasełkach leży.
Uwaga, strzelają!
dzieciątko małe dajcie, chwałę na ziemi.
Weź tam jego też. Jego by armaty nie ruszyło.
Dzieciątko małe, ziemi chwałę na ziemi.
Dzieciątko małe dajcie mu chwałę. Leży dzieciątko jako jagniątko,
Wuju!
Już, proszę bardzo.
a jako pod
Trzymaj.
Dobra.
ołowiniami Nie wylej sobie.
No cyk, żebyś był grzeczny zawsze.
No to cyk, no to zdrówka.
Pod dziewuchę tam pod grzeczność.
Czekaj, jak to było?
No bo on tak to przyszedł do mnie mama, no to cyk.
Jak to było? Polożą życie, cholera, no.
Wypił aż go zatrzęsło.
Ty, teraz pojedz trochę.
Piwa dzisiaj wypił i teraz szampanem ci chyba polał i co ja będę z tobą robić, jak będziesz Będzie sikać, ty podcewnisz go.
Niech ci tata tego. Ale
Będzie śpiewał, rozumiesz, wychodzą na
słuchajcie, dwa razy go wysadziłam i ani razu mi się nie zasikał.
Ej, dziewka! Chcesz galarety?
Można spróbować.
Ale mama, one sikają gdzieś z Pauliną po północnika co raz.
Ale tak to też.
Ja byłam zdziwiona.
Trwał cały rok będzie trwał.
Mówi, śmieci nie To bym cały rok wynosił. O.
Aha, ja kolędowałam i kolęduję.
Dzisiaj się nie wynosi śmieci.
No, szkoda.
Nowy rok bierze, światełka a gdzie, gdzie?
Tak leży, a gdzie, gdzie?
Słuchajcie, czy nowych piosenek to wy nie znacie?
To jest nowy rok po nowym roku.
Nie, zna takie na disco, chcę wam powiedzieć.
W Betlejem mieście, tam się pośpieszcie znajdziecie.
Myślałem, że to Paulina. Żona chce?
W Betlejem mieście, tam się pośpieszcie znajdziecie.
Tam znajdziecie.
Leży dzieciątko jako jagniątko, a jakoś po
I don't have family in Australia. I've got only my two daughters and my granddaughter Nea and my son-in-law. Ja nie mam żadnej rodziny w Australii, tylko mam dwie córki, wnuczka teraz jest i mój syn, mój zięć, mój zięć. In the Poland it was always a happy time, happy celebration. W Polsce zawsze była taka tradycja naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo bliska sercu. And I am trying to make over here atmosphere for my children. My daughter's born over here and they celebrating with me every Christmas. They learn. They have learned from me Moje córki są urodzone tutaj i one obchodzą święta Bożego Narodzenia tak, jak ja ich nauczyłam. So ja stwarzam tą atmosferę po prostu, żeby trzymało się wszystko w pamięci, żeby pamiętać o przeszłości, żeby moje córki wiedziały o tradycji. In Australia is thousands of different religions. W Australii jest tysiące różnych religii. I am trying to do most of the things like we did in Poland with our religion, and I respect every religion. Ja próbuję tak robić, jak było w Polsce. A jeżeli ktoś inny też obchodzi święta Bożego Narodzenia z innej religii, to błogosławię ich. Come on. Wrong way. Wrong way. At the end, when I do the other trees, I've got very small Christmas decorations from Poland, so I will add over here. Na końcu, jak ubiorę inne choinki, to mam z Polski malusieńkie banieczki, to ich tutaj dołożę. A teraz Wam pokażę, jak to wygląda. And now I will show you how this look like. I've got many decorations still here. I am going to use in the different shop, in the different Christmas tree. Merry Christmas to everyone. Wesołych świąt Bożego Narodzenia dla wszystkich, którzy oglądają.
Modlimy.
No.
Do Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Syna i Ducha Świętego.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski
Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między Niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
I Ojca, i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.